Dzień dobry moi drodzy, ten film dzisiejszy będzie ze specjalną dedykacją dla grupy, z którą pracowałam w zeszłym tygodniu na sesji z marki osobistej w ramach programu Personal Leadership Academy. Trochę w ramach podziękowania za wspólną pracę, ale też chciałabym zostawić Was, drodzy, z pewną inspiracją. Z pewną inspiracją, która jest oczywiście wynikiem prac podczas tej sesji, ale jest to także wynik pewnych obserwacji i pewnych głosów liderów czy menedżerów, które to głosy mówią, mówią o tym, że są takie obszary dzisiaj szczególnie istotne z punktu widzenia budowania reputacji menedżerów i liderów. Poprosiłam uczestników sesji z marki, aby powiedzieli czy wskazali takie obszary, które dzisiaj są dla nich, jeżeli chodzi o budowanie relacji i komunikacji, szczególnie ważne. I na samym szczycie, słuchajcie, tego, tego wyboru jest komunikowanie bardzo często niepopularnych, złych albo po prostu trudnych decyzji, które dzisiaj podejmowane są w zasadzie w większości organizacji. Na drugim miejscu wskazujecie taki obszar, który, moi drodzy, doty-, dotyczy angażowania zespołów, zwłaszcza że pracujemy w tych zespołach rozproszonych, więc ten temat angażowania zespołów, ja go podejmowałam już we wcześniejszych materiałach, więc zajrzyjcie tam. Niemniej jednak taki obszar też wskazujecie. I trzeci bardzo ważny, że, bardzo ważny obszar, a mianowicie taki, jak wykorzystać w ogóle czasy pandemii, czasy, te, czasy takiego niesamowitego przeobrażania się do pracy nad własnymi takimi indywidualnymi obszarami, którymi być może wcześniej nie zajmowaliście się, a teraz, teraz trzeba by było się im przypatrzeć, być może je wzmocnić. I są to rzeczywiście takie obszary, takie typowo miękkie, które pomagają Wam w budowaniu relacji i w budowaniu komunikacji. Więc moi drodzy, ze szczególnym, ze szczególną dedykacją dla Was, ale też dla Państwa, bo wydaje mi się, że to, o czym będę mówiła, jest wskazówką nie tylko dla uczestników P L A, ale także dla innych liderów, którzy będą ten materiał oglądać. Słuchajcie, mm, dzisiaj o elemencie bardzo ważnym reputacyjnie, czyli o podejmowaniu decyzji i komunikowaniu y, jej, ale takiej decyzji, która jest trudna, która wiecie, że będzie bardzo, mm, będzie bardzo trudna dla ludzi, którym będziecie to, te decyzje komunikować. Będzie wpływała na ich życie, będzie to życie troszeczkę zmieniała. Co jest ważne? Jak, jaki pierwszy krok powinien zrobić lider? Co jest tym pierwszym krokiem? Co jest istotą? O tym będę dzisiaj mówiła. Jakie ćwiczenie, zanim pójdziecie z komunikowaniem, z komunikowaniem, z komunikatem o, o, o trudnej decyzji do ludzi, co musicie przepracować, co ja rekomenduję moim klientom i co się świetnie sprawdza, ponieważ daje taką, słuchajcie, szerszą perspektywę spojrzenia na, na dany dzisiaj bardzo trudny temat. Mm.
Słuchajcie, w przeciwieństwie do firm i do organizacji, człowiek jest takim, jest taką kompozycją cech, wartości, często nawet osobistych misji, pewnych właściwych tylko jemu zachowań, bardzo często unikalnych, które są podstawą do budowania reputacji i marki osobistej. To wasze cechy, wasze indywidualne wartości, to w jaki sposób się zachowujecie, w jakim stylu osiągacie sukcesy, jest podstawą do tego, żeby taką markę osobistą umacniać, żeby nią zarządzać i żeby tworzyć swój indywidualny, strategiczny plan komunikacji, który moim zdaniem, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, powinien mieć każdy lider. I teraz przychodzi taki bardzo trudny moment, kiedy podejmujecie decyzję albo o redukcji, albo o cięciu jakichś kosztów. Być może <clears throat> będzie to związane z redukcją części zatrudnienia, czyli pożegnaniem się z, jaką częścią, z jakąś częścią załogi, od czego powinniście zacząć. Zwykle jest tak, że lider zaczyna planować ten właściwy komunikat, czyli tak naprawdę zastanawia się, co ja powiem tym ludziom. To pytanie pierwsze, które musi paść, to jest to pytanie, jako, jako kto idę do tych ludzi, kim ja w ogóle dla nich jestem, jako kto i do kogo ja idę, kogo będzie ta decyzja dotyczyć. Zwykle wychodzimy z założenia, że będzie ona dotyczyła tylko tych ludzi, na życie których ta decyzja najbardziej wpłynie, ale nic bardziej mylnego. Moi drodzy, jeżeli chcecie się dobrze przygotować do takiego komunikatu, zróbcie bardzo proste ćwiczenie, znaczy ono może się proste wydawać, ale jest bardzo otwierające, bardzo uspokaja i tak naprawdę nakreśla Wam bardzo strategiczne obszary w firmie, którym oprócz tego komunikatu będziecie musieli jeszcze pozarządzać. To jest stworzenie sobie takiej mapy grup ludzi, do których ta decyzja i ten komunikat wpłynie, mimo że bezpośrednio ich nie dotyczy. Czyli pierwsza rzecz, jeżeli komunikujesz bardzo ważne, trudne rzeczy, zastanów się, na kogo, mimo że nie bezpośrednio będzie miała wpływ Twoja decyzja, Twój komunikat. Być może są to pracownicy innych Twoich firm, biznesów, w których inwestujesz pieniądze, albo jesteś, zasiadasz w zarządzie, w radzie nadzorczej. Tak? Może, może to są Twoi partnerzy biznesowi z innych spółek. Zobacz sobie, jak duża, jak szeroka przy komunikacji bardzo trudnych decyzji jest mapa Twoich relacji. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić dobrze, porządnie, to jest uświadomienie sobie, ile grup tak naprawdę jest powiązanych z Twoim trudnym komunikatem. Uwierz mi, że jeżeli zrobisz taką mapę, to jakość komunikowania tej decyzji, to jak ubierzesz w słowa, bo bardzo często na tym się koncentrujecie. Nie? Pytacie mnie, Pani Olu, jak mam ubrać coś w słowa, jak mam to powiedzieć, od czego mam zacząć. Pierwszy krok, uświadom sobie, na ile grup wpłynie Twoja decyzja. I tak naprawdę, mimo tego, że komunikujesz dwudziestu osobom, bo ich bezpośrednio to dotyczy, komunikujesz i zobaczysz, będzie to wynikało z tego ćwiczenia, komunikujesz o wiele szerszej grupie. Do takiego ćwiczenia Was zachęcam, zróbcie je jeszcze dzisiaj. Pewnie większość trudnych decyzji jeszcze przed Wami, Część być może będziecie jeszcze komunikować przed weekendem majowym. Bardzo Was proszę, zróbcie sobie, zróbcie sobie taki trening, takie proste niby zadanie, ale zobaczycie, jak bardzo otwierające i jak uświadomienie sobie, na ile grup tak naprawdę wpływa mój komunikat, mimo że nie dotyczy ich bezpośrednio, i będzie to miało ogromny wpływ na to, w jaki sposób będziecie te zmiany komunikować, z jakim nastawieniem, z jaką energią i, i na koniec dnia jakich słów użyjecie, żeby ludzi w jakiś sposób oswoić z tym, jaką decyzję podjęliście. Życzę Wam w tym tygodniu samych dobrych, dobrze podjętych decyzji, chroniących, zabezpieczających biznes, ale też ludzi e, po drugiej stronie, którzy, którzy te decyzje zrozumieją, ale pozwolę sobie też, też tutaj dopowiedzieć, że jakość, że wysoki kapitał reputacyjny, o którym w zeszłym tygodniu roz-, rozmawialiśmy przecież wspólnie, będzie miał ogromny wpływ na to, jak ludzie takie decyzje od Was przyjmą. Budujcie markę osobistą zawsze, budujcie ją w czasach być może bardziej spokojnych, ale pamiętajcie, że, że te niespokojne czasy stają się taką normą, że, że o reputację po prostu trzeba dbać. Ale pamiętajcie o tym prostym ćwiczeniu, z tym Was chciałam dzisiaj zostawić. Dobrego dnia i dobrego majowego weekendu. Pozdrawiam serdecznie.